Drodzy Państwo, piękne chwile. Już za nami poczęstunek wigilijny, świąteczny w wykonaniu 18 sołectw gminy Strzegom, za co bardzo serdecznie im dziękuję. Miłe spotkanie ze Strzegomianami, życzenia przed koncertem Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Wielkie przeżycie artystyczne dla mnie, myślę, że i dla większości, jak słyszałem opinię po koncercie, to warto było przyjść na te prawie półtorej godziny do naszej Bazyliki Mniejszej, by posłuchać cudownych polskich kolęd, tak jak zespół śpiewał, Polska stoi kolendą i dzisiaj na pewno tak było. Ale na początku przepiękny śpiew zespołu Kostrzanie, mojego ukochanego, za co bardzo serdecznie tym młodym ludziom dziękuję, że chcą, że przychodzą na próby i że śpiewają, no nie powiem, że prawie jak Śląsk, ale przepięknie i najpiękniej jak mogli dzisiaj zaśpiewać. Dla mnie cudownie. Wszystkiego dobrego, proszę Państwa, na te święta, zdrowych, spokojnych świąt. Tak jak mówiłem, oby dużo czasu było dla rodziny i takich wesołych, radosnych świąt, polskich świąt.